No ale co mnie to interesuje?
No ale to nie macie na szkoleniach, wiesz, nie było takich szkoleń, gdzie...
No a co mnie to interesuje? Ja chcę mecz wygrać, stary.
Ale mieliście szkolenia. Mieliście jakieś, znaczy nie wiem, jak to nazwać, ale...
Hmm, nie ma takich szkoleń, nie ma, są tylko ostrzeżenia, że będą kary.
Nie ma.
A to jak Marcin grał, to jeszcze takiej miękkiej ligi nie było jak teraz, nie? I, i tak, nie?
No ja wiem, ja wiem, ale...
Już była miękka, ale jeszcze nie tak.
Już mięk...
Faktycznie, że z każdymi latami jest coraz słabsza się robi.
no ale no teraz to...
To fakt.
Więc oni, myślę, sędziowaniem to pilnują, no bo szkolenia co by dały, jak słyszysz?
Ale,
No tak, no.
Mogą se posłuchać, ale...
to, mnie, ale to nie ma szkoleń, są kary. Mnie, mnie to nie
Mhm.
No.
interesuje. Ale ty możesz na mnie nałożyć karę sto tysięcy dolarów, co by była w ogóle jakąś abstrakcją, tak? Bo za sto tysięcy to by byśmy musieli sobie serca wypłupy łamać na parkiecie, żeby takie kary dostać. Mnie to nie interesuje, stary. Ja jestem gotów zapłacić sto tysięcy, żeby zdobyć <laughs> mistrzostwo N B A albo być w finałach. Bo ja to mistrzostwo do końca życia będę miał.
A pytanie, ile jest graczy,
A mnie nie interesuje kibic, który przyjechał zobaczyć LeBrona czy kogoś. W dupie to mam.
a ile jest procent graczy w lidze, którzy mają odwrotny mental?
Stary.
Że po prostu nawet nie wejdą do tych playoffów, no chcieli wejść, nie weszli, a tam wcześniej wakacje, nie?
Bardzo dużo. Bardzo dużo.
Procentowo ile to jest procent?
No to ko- kontrakty pokazują. Ci, co chcą grać i ci, co naprawdę chcą, to dostają duże pieniądze. Nie ma przypadku, dlaczego zawodnicy dostają niektórzy sto baniek, a niektórzy dwieście, a inni dostają dwa.